Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dziś poznamy Konstytucję Królestwa Niebieskiego, poznamy prawo, jakie winno między nami panować, to znaczy nakaz miłości wzajemnej. Po tym wszyscy poznają, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. To cytat z dzisiejszej Ewangelii. Przykazanie nowe daję wam, abyście się wzajemnie miłowali. Do tej pory były przykazania wyryte w kamieniu, przykazania wyryte w sumieniu, dekalog, a Chrystus, Mojżesz Nowego Testamentu mówi: przykazanie nowe daję wam. I to ma swój ciężar, bo On jest Bogiem. I to przykazanie jest centralne, kluczowe, fundamentalne. Byście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Jaka więc jest menzurka, metryczka miłości, jaką mamy pałać względem siebie nawzajem? Jest to miłość Chrystusa. On umiłował nas do końca, oddał za nas swe życie. Zostawił nam Ewangelię, czynił dobrze. Przeszedł to życie dobrze czyniąc. I jeżeli poszukujemy wzorców osobowościowych, w jaki sposób ułożyć swe życie uczuciowe, emocjonalne, wewnętrzne, duchowe, psychiczne i każde inne, te różne sfery w człowieku, to najlepszy jest Chrystus, który jest w pełni człowiekiem. On zna nas, jak usłyszeliśmy w ubiegłym tygodniu w niedzielę dobrego pasterza, byście się wzajemnie miłowali, jak ja was umiłowałem. Pozostawiam więc z tymi przemyśleniami, byśmy wprowadzali to przykazanie miłości na co dzień. Do zobaczenia za tydzień.
I know gold is not enough.